Bardzo dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo. Bardzo dziwi mnie wniosek o odrzucenie dwóch projektów ustaw dzisiaj prezentowanych. Dlatego mam pytanie do pani posłanki Pauliny Matysiak. Ilu osobom może ulżyć ułatwienie dostępu do marihuany medycznej w Polsce? Jakim schorzeniom może ulżyć? Ile rodzin będzie miało szansę na lepsze życie swoich dzieci, swoich rodziców, swoich braci, sióstr, jeśli ta marihuana medyczna rzeczywiście będzie łatwiej dostępna do użytkowania? Mam pytanie do pani posłanki Urszuli Zielińskiej. Jakie szanse gospodarcze są przed Polską, jeśli ułatwić by uprawę konopi włóknistych, ale także w kwestiach ekologicznych? Czy konopie włókniste mogłyby pomóc przy remediacji gruntów, na przykład na Śląsku, w dobie transformacji energetycznej, czasie, kiedy trzeba będzie wykorzystać tereny pokopalniane, czy remediacja właśnie konopiami włóknistymi mogła być szansą dla Śląska, które mogłoby się stać zagłębiem konopi włóknistych? I jeszcze jedna rzecz. Naprawdę dostęp do trawki na nielegalnym rynku jest bardzo prosty. Można go kupić naprawdę wszędzie. Więc nie ma sensu zakazywać i kryminalizować posiadania marihuany. Kto chce, tego skręta wypali. Tylko dlaczego ma to robić nielegalnie? Dlaczego ma napychać kapsę mafii, a nie z podatków sprowadzać do budżetu państwa?
Dziękuję bardzo, pani posłanko. Powiem szczerze, szczególnie ujęła mnie pani tym sformułowaniem zagłębiem konopi. To miłe.
Śląskie zagłębie konopi.
Ja wiem, bo stamtąd kandydowałem. Proszę bardzo.